Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj e, pierwsze nagrody za ligę weekendową w tym roku. I o dziwo udało się ugrać dość lepsze nagrody, niż się spodziewałem, że będzie, bo te pierwsze dwa tygodnie naprawdę, jeżeli chodzi o Division Rivals, były bardzo ciężkie. Poziom był niesamowity i myślałem, że w lidze weekendowej będzie tak samo, ale w sumie można powiedzieć, że było tak samo jak w poprzednim roku, ponieważ liga weekendowa okazała się dużo łatwiejsza niż Division Rivals i udało się e, uzyskać dziesięć zwycięstw. Jak tutaj e, widzicie, jest pierwsza ranga, ta chyba, nie wiem czemu to jest pierwsza, e, dwadzieścia pięć tysięcy, paczka osiemdziesiąt siedem plus, osiemdziesiąt siedem maksymalna cena, paczka Team of the Week, trzech zawodników osiemdziesiąt pięć plus i dziesięć zawodników e, osiemdziesiąt trzy plus. I do tego jeszcze tutaj, jak widzicie, są nagrane odbiór nagród za e, Squad Battles za Elite dwa. Niestety przypadkowo to e, odebrałem i też za chwilkę to będziemy otwierali. I jeżeli chodzi o skład, grałem takim składem, nie zmieniłem chyba praktycznie nic. Jeżeli chodzi o, nie, o, o to, co wam pokazywałem w poprzednim odcinku. Jak ktoś potrzebuje bramkarza, naprawdę polecam Chevaliera, niesamowity jest. I jak ktoś nie zrobił S B C o Hanko i jeszcze jest ono dostępne, to też w stu procentach wam polecam. Naprawdę jest niesamowity. I słuchajcie, jeżeli chodzi o content, to ten omówimy sobie troszeczkę później, bo ten odcinek pewnie będę wypuszczał we wtorek, może w środę, może nawet w czwartek. A na ten moment po prostu ostatniego odcinka contentu nowego nie ma, więc przejdziemy po prostu do paczek, a contentem zajmiemy się później. Mam tutaj jeszcze kilka gorszych paczek z sezonu, czy jest po prostu z jakiejś S B C z zadań sezonowych. Zaczniemy sobie może od paczki z Informem osiemdziesiąt jeden plus. Są takie dwie paczki, więc zobaczmy, czy tutaj coś będzie dobrego. Pierwsza jest fatalna, będzie to tylko Quicksell, chociaż Premier League, Sunderland? Nie, no raczej nic dobrego to e, nie będzie. osiemdziesiąt dwa Alderete, który jest wart oczywiście dziesięć tysięcy, także do, do klubu na razie. I druga paczka Team of the Week osiemdziesiąt jeden plus i będzie to chyba Rafa. Tutaj chociaż też jest osiemdziesiąt cztery, ale też jest on wart chyba dziesięć czy dwanaście tysięcy, także też do klubu i pod jakieś przyszłe S B C prawdopodobnie, chociaż zazwyczaj co roku zostawiam te informy, które mam wymienne i sprzedaję je w granicach, nie wiem, Team of the Year, gdy chodzą po dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy. Zazwyczaj tak jest. Zobaczymy, czy teraz też tak będzie. Dobra, jeszcze jedna paczka z Team of the Weekiem, to jest od jeden do trzech, to jest paczka z S B C. Jest środkowy pomocnik, Niemcy, Premier League. Ok, jest to chyba Koch? Albo nie, Stach? Jakoś tak. Kto to będzie? Stach. I paczka osiemdziesiąt dwa plus jednej, e, karty. Prawy pomocnik, Anglia, ok. Będzie to naprawdę bardzo dobra karta, nie jest ona droga. E, jest to James. Chciałem ją sobie kupić, żeby przetestować, bo naprawdę dużo osób ją poleca i bardzo fajnie, że udało się trafić ją na pierwszym, e, właścicielu. Dobra, te gorsze paczki za nami, słuchajcie, i myślę, że teraz, y, paczka wymienna dwunastu zawodników siedemdziesiąt pięć plus za ligę weekendową i oczywiście, że bez walkoutu S P O z Anglii, nie będzie to raczej nic dobrego.
Ale może jakiś Van de Ven osiemdziesiąt dwa, coś... Nie, nic, kompletnie nic. Sam Quixel. Naprawdę mam wielką nadzieję, że coś w końcu uda się trafić, co by było warte, nie wiem, chociaż z pięćdziesiąt tysięcy w tej paczce trzech zawodników, e, osiemdziesiąt pięć plus, ale tą otworzymy sobie za chwilkę. Teraz niech będzie paczka z gwarancją karty eventowej Opoki Max osiemdziesiąt siedem. Można tu trafić między innymi kartę Piny, ale na pewno szansa jest bardzo mała. Zobaczmy, kogo uda się trafić. Środkowy obrońca, ok. Tak się spodziewałem, że tak to niestety będzie wyglądało, więc kolejny rok z paczkami z gwarancją kart eventowych będzie wyglądał tak, że nie wiem, na sto otwartych, na w dziewięćdziesięciu siedmiu będzie karta jedna z trzech tych, które są najgorsze w aktualnym evencie. Dobra, zostały trzy naprawdę bardzo, bardzo dobre paczki. Zaczniemy sobie od tej trzech zawodników osiemdziesiąt cztery plus za Squad Battles i w niej naprawdę leci dużo walkoutów. Czy mi się to uda? Jest walkout, w końcu. Kto się pojawi? S P D, Ekwador, ok. Jest to Caicedo, bez podwójnego walkoutu, ale i tak, Caicedo jest dobrym trafem, jest on wart chyba w granicach trzydziestu do czterdziestu tysięcy. Najgorzej będzie to fodder, ale i tak myślę, że będzie on lepszy od, y, Camavingi. Obok niego niestety nic więcej grywalnego i Caicedo jest wart tak czterdzieści tysięcy. Pierwszy naprawdę dobry traf. To jest chyba mój najlepszy traf w ogóle w tej edycji, nie licząc oczywiście paczki z gwarancją, e, karty Hero, gdzie był, e, Julie. Dobra, pierwszy walkout za nami, niech będzie teraz dziesięciu zawodników osiemdziesiąt trzy plus i niestety, chociaż jest karta eventowa, ale nie będzie ona na walkoucie, więc maksymalna cena osiemdziesiąt pięć. I kto to będzie? Chyba Gunter, jak dobrze kojarzę, osiemdziesiąt cztery. A czy coś obok niego? Kompletnie nic. Niestety. Dobra, liczę, że ta ostatnia paczka odda i, i coś będzie. Trzech zawodników osiemdziesiąt pięć plus za ligę weekendową. Zobaczmy, co będzie. Jest walkout, to jest najważniejsze. Jest kobieta, napastnik, Norwegia. Okej, będzie to Hegerberg. Jest podwójny walkout, jest to Chelsea, więc raczej chyba nic dobrego to być nie może. Jest to brąz. Obie te karty są warte może z piętnaście tysięcy łącznie. Nie wiem, może jakaś osiemdziesiątka piątka z tyłu uratuje. Jest Nico Williams osiemdziesiąt sześć, który jest wart sto pięćdziesiąt tysięcy. W końcu coś dobrego. Po trzech tygodniach gry w końcu coś dobrego, za co można wziąć monety. A e, brąz i Hegerberg, tak mówię. Okej, może, może troszeczkę więcej, może dwadzieścia tysięcy, bo są potrzebne jako folder teraz do różnych S B C, więc łącznie za ligę weekendową około dwieście tysięcy monet zarobiliśmy. I dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień i jeżeli chodzi o content, pojawiło się w końcu nowe, fajne S B C.
Właściwie to, które już było kilka dni temu, czyli S B C o kartę bohatera, osiemdziesiąt sześć plus maksymalna cena. E, jest również taki sam koszt i tu pierwsze już zgłosiłem, drugie teraz sobie zgłosimy. E, łącznie kosztuje w granicach stu tysięcy. Więc to zgłaszamy i za chwilkę sobie tą paczkę otworzymy. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepsza od tej, co była poprzednio, bo ostatnio mieliśmy, e, Juliego. A z nowych S B C jeszcze pojawiło się powtarzalne siedemdziesiąt osiem plus, więc jest jedna ocena wyżej niż było to w poprzednim, e, tygodniu. I jest jeszcze Thompson z Chelsea, ale raczej nic specjalnego i więcej, e, chyba nic nowego się nie pojawiło. Chociaż nie, jest jedno S B C, które się pojawiło, jest to, e, ulepszenie osiem plus razy pięć, które już zrobiłem wcześniej. I jest to naprawdę dobre S B C, bo trzeba tylko chyba złote karty, osiemdziesiąt jeden ocena ogólna, e, więc naprawdę bardzo fajne S B C i resztę paczek, chyba dwie będę miał takie na kolejny odcinek, na nowy event, który będzie w piątek, jutro jak to oglądacie. A jeżeli chodzi o zadania sezonowe, tutaj ukończyliśmy, e, kolejny tydzień, więc jest paczka dwóch zawodników osiemdziesiąt dwa plus. I to co ważne, udało mi się wygrać, e, kolejne turniej O P O K, kwalifikacje. Jest naprawdę ciężko to wygrać, a przynajmniej było, e, to ciężkie dla mnie. Zrobiłem to chyba za trzecim razem. Mam wrażenie, że naprawdę turnieje są aktualnie chyba najcięższe, jeżeli chodzi o tą grę. E, w tym roku nie Division Rivals, nie mistrzostwa, a właśnie te turnieje są bardzo, bardzo ciężkie i trzeba wygrać go jeszcze raz, żeby dostać tą kartę, e, Francuza na środkowej obronie, ale raczej nie rob-, nie będę tego robił, bo po prostu nie potrzebuję tej karty i szkoda czasu mi. I z zadań sezonowych S B C na ten moment jest to tyle, więc możemy przejść do, y, paczek. I zaczniemy sobie może od tej dwóch zawodników osiemdziesiąt dwa plus, są takie dwie, e, a resztę już pokażę wam te, w których coś będzie. W pierwszej jest Mane, więc nie najlepiej. Dobra, kilka paczek otworzyłem, teraz niech będzie ta z S B C, czyli pięciu zawodników osiemdziesiąt plus. Zobaczmy, czy będzie coś dobrego. Niestety nie ma walkoutu, jest prawy obrońca, Kanada, okej. Będzie chyba Lawrence osiemdziesiąt pięć overall, jak dobrze pamiętam, więc jest dobry traf, można powiedzieć. Nie, dobra. osiemdziesiąt cztery. Dobra, teraz dwóch zawodników osiemdziesiąt jeden plus, jest środkowy obrońca, Francja. Okej, nie może być to nic dobrego. Chociaż nie jest najgorzej, osiemdziesiąt cztery, e, Pavard z Bowenem. I została nam chyba przedostatnia paczka przed paczką z bohaterem. Zobaczmy, co będzie. Dwóch zawodników osiemdziesiąt dwa plus, druga taka paczka, ale znowu bez walkoutu. Napastnik z Włoch. I był to Retegui osiemdziesiąt trzy w duplikacie. Dobra, słuchajcie, jak możecie, stawcie lajka, jak nie jesteście kanału, zasubskrybujcie, piszcie, co wy mieliście w waszych nagrodach za ligę weekendową i w drugim S B C z bohaterem osiemdziesiąt sześć, maksymalna ocena. Zobaczmy, co uda się tym razem trafić. Otwieramy od razu. I jest to lewy obrońca Francja. Okej. Nie jest najgorzej, bo jest to Bombastor, z tego co kojarzę. Nie wiem, ile ona jest warta, nie patrzyłem jej ceny w tym roku, ale w poprzedniej edycji naprawdę nie była to najgorsza zawodniczka. Zobaczmy, ile jest ona warta. Okej, więcej niż Julie, ale czy będę ją używał zamiast Balde? Na pewno na kilka meczów co ją, e, przetestuję. Jest to dobry traf, na pewno. Jest to użyteczna karta przede wszystkim. Także to było na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku z nowym eventem za dwa trzy dni. Na razie.